Szczęść Boże. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko przeprosić za to, że miałem rację. A o co konkretnie chodzi? Chodzi o film, do którego oczywiście link będzie w opisie, czyli czego zwykle brakuje programistom, elektronikom i tak dalej.
Czy kiedyś się zastanowiliście, czego brakuje?
Otóż okazuje się, że moją tezę potwierdza pracownik Diory, były oczywiście pracownik Diory.
Tylko dlatego padła, że wyobraźni brakło tym, tym, tym zarządzającym wszystkim.
Słyszeliście to? Może, może jeszcze raz odtworzę.
Tylko dlatego padła, że wyobraźni brakło tym, tym, tym zarządzającym wszystkim.
Czyli mógłbym powiedzieć współczesnym konstruktorom, programistom, elektronikom, nie martwcie się, tak było zawsze. No niestety nie do końca. Kiedyś brakowało tej wyobraźni, bo aby być kierownikiem, dyrektorem, to trzeba było być w partii, czyli tylko aparat partyjny mógł zajmować wyższe stanowiska. Nie liczyła się wiedza, tylko wierność partii. Do tego właśnie dąży PiS, aby tak znowu było. Zresztą, co tu dużo gadać. Kaczor to stary komunista. Przy okazji gej walczący z gejami. No. Dziwne, ale prawdziwe. To tyle, taki króciutki film, który no myślałem, że jestem odkrywczy, okazuje się, że nie, że już to jest, że tak powiem, od zawsze, że większości konstruktorom brakowało wyobraźni. To jedynie gdybyśmy tak się zagłębili o Leonardo da Vinci, on miał naprawdę dużą wyobraźnię, natomiast nie ma możliwości realizować swoich pomysłów. Teraz mamy możliwość realizować, ale brakuje wyobraźni. Piszcie, co sądzicie na ten temat. Oczywiście linki do tych dwóch filmów będą w opisie. I z góry Bóg zapłać za lajki, subskrypcje, wirtualne kawy. Do usłyszenia.